Podobno wszyscy Polacy znają się świetnie na piłce nożnej i samochodach. Podobno, ponieważ ja nie mam pojęcia o futbolu, natomiast myślę, że znam się na motoryzacji, szczególnie tej zabytkowej, a ten materiał liczę, że będzie pomocny dla Was przy zakupie klasyka, szczególnie pierwszego. Zapraszam do oglądania odcinka. Ryszard Czerwiński, ClassicMania.pl. Często zadawanym pytaniem jest, jakiego klasyka wybrać jako pierwszego. Odpowiedź nie jest prosta. Zależy to od Waszych upodobań, od, powiedzmy szczerze, zasobności portfela, od zdolności manualnych, szczególnie umiejętności mechaniki. Wybór mamy szeroki. Na rynku dostępne są polskie klasyki, mamy samochody zachodnie, samochody ze wschodu. Dostępna jest również cała paleta samochodów zza oceanu, no tutaj głównie amerykańskich. Kupując klasyka, bez względu na markę, należy zwrócić uwagę na oryginalność i kompletność. Zarówno większe elementy typu silnik, tudzież układ napędowy, jak również, a może przede wszystkim detale typu lusterka, emblematy. To są rzeczy trudno dostępne i tym samym drogie w zakupie. Kolejnym ważnym elementem, nawet zdaniem niektórych ważniejszym, jest stan blacharki i powłoki lakierniczej. Tutaj zwróćcie uwagę, czy samochód jest równy, prosty, tak, czy linie błotników zgadzają się względem linii drzwi, czy szczeliny, szpary są równe wszędzie. Najbardziej poszukiwanymi egzemplarzami są pojazdy tak zwane autentyczne, nigdy nie restaurowane, czyli egzemplarze, które pomimo wieku kilkudziesięciu lat dalej mają oryginalny lakier i nie były nigdy naprawiane na przestrzeni tych lat. Zdarzają się również samochody do tak zwanej pierwszej blacharki, czyli powiedzmy trochę skorodowane, jednak dalej nadające się do naprawy, nie uszkodzone przez tak zwanych kowali. Tutaj ten Fiat akurat ma jedną tylko drobną wadę, naprawę wykonaną właśnie w epoce PRL-u, prostą do usunięcia, będziemy to robić w kolejnym odcinku.
A najtrudniejsze do renowacji są egzemplarze samochodów zachodnich, które były u nas w Polsce od lat 50. Te pojazdy zazwyczaj były poddawane kilkukrotnie mniej lub bardziej profesjonalnym naprawom blacharsko-lakierniczym i na takie pojazdy trzeba zwrócić szczególną uwagę. Bo tu może być przykład chociażby naprawy błotnika, który był robiony z dwóch elementów. Elementy chromowane. Tutaj zwróćcie uwagę szczególnie, czy nie są zmatowione, porysowane, jak również skorodowane lub pogniecione. Koszt renowacji, czyli położenie nowej powłoki galwanicznej, to jest bardzo duży wydatek, szczególnie przy elementach większych lub elementach wykonanych ze stopów typu znal, czyli cynk z aluminium lub aluminium, tudzież mosiądz. Kolejnym elementem, na który należy zwrócić uwagę, jest środek pojazdu zabytkowego. Tutaj mam na myśli siedzenia, boczki oraz podsufitkę. Czy są z oryginalnych materiałów, a jeżeli zostały poddane renowacji, czy zostało to wykonane profesjonalnie, mam na myśli z tego samego materiału i czy zostało przeszyte zgodnie z pierwotnym wzorem. Kontynuując temat tapicerki. Tu macie pokazaną oryginalną, jaka była zamontowana w epoce. Natomiast często, chociażby w tego typu pojazdach, zdarza się w miejsce tych materiałów stosowanie skóry i nieoryginalnych przeszyć, typu na przykład karo.
Ogumienie i felgi to kolejny aspekt, na który należy zwrócić uwagę. Jeżeli, tak jak w tym przypadku, opony są z epoki, czyli diagonalne, jeszcze z wysokim bieżnikiem, może to potwierdzać niski przebieg tego konkretnego egzemplarza. Gdybyście jednak natrafili na nieoryginalne koła, bądźcie czujni, bo może to sugerować jakieś zmiany, modyfikacje w zawieszeniu pojazdu. No i tutaj jeszcze ciekawostka lub taki fakt z epoki. W tamtych latach nie było opon zimowych ani letnich. Były opony tak zwane całoroczne, no i ludzie dawali radę. Bez ABS-u, z tylnym napędem, bez ESP jeździło się. Kolejnym ciekawym tematem, jeśli chodzi o pojazdy zabytkowe i ich zakup, jest wyposażenie dodatkowe. Już w latach 50. stosowano automatyczne skrzynie, elektryczne szyby, wspomaganie kierownicy czy wspomaganie hamulców. Fajnie, jeżeli to jest, fajnie, jeżeli działa. Natomiast koszt ewentualnej naprawy niejednokrotnie jest bardzo wysoki. Dlatego moim prywatnym zdaniem im prostszy klasyk, tym lepszy. Da się żyć bez tych gadżetów, na tyle okazjonalnie wyjeżdżamy tymi pojazdami, że ta zasada w większości przypadków się sprawdza. Mechanika. Kolejny ważny aspekt przy zakupie pojazdu zabytkowego. Zwróćcie uwagę na kompletność elementów napędowych, układu hamulcowego, zawieszeń, jak również na to, czy nie zostały one poddane tak zwanemu tuningowi z epoki, czyli na przykład gaźnik nie został wymieniony na inny z innego pojazdu, układ hamulcowy nie został zmodyfikowany, podobnie zawieszenia. Największą wartość mają pojazdy 100% oryginalne, zachowane, zgodne ze specyfikacją z roku produkcji. Obrotomierz, wszelkiego rodzaju żaluzje, radia, tudzież lusterka zewnętrzne, które nie były standardowym wyposażeniem większości samochodów do lat 70. Jeżeli są oryginalne, jest to wartość dodana. Jeżeli nie, niestety ujemna, gdyż przywracając samochód do stanu fabrycznego, zdemontujemy je, a pozostaną nam otwory, które są ciężkie do zniwelowania, czy to w karoserii, czy chociażby w desce rozdzielczej. Częstym przykładem tego typu nieprofesjonalnych modyfikacji tuningu z epoki był montaż na Wołgę 21 serii trzeciej listwy ozdobnej na maskę oraz jelenia, tak, które wychodziły w serii pierwszej i w drugiej, natomiast zgodnie z obowiązującymi wtedy przepisami nie były dopuszczone do serii trzeciej. Więc jeżeli zobaczycie Wołgę z taką atrapą i z jeleniem, coś jest nieoryginalne. Wisienką na torcie, jeżeli chodzi o zakup pojazdu zabytkowego, jest jego historia. Często zdarza się, że Te pojazdy, gdy były nowe, były użytkowane przez znane osoby lub uczestniczyły w ważnych wydarzeniach historycznych. Jeśli chodzi o te egzemplarze, które są za moimi plecami, dla przykładu, duży Fiat należał do znanego zawodnika żużlowego z Czech. Wołga została sprowadzona przeze mnie z Doniecka w trakcie działań wojennych, natomiast Mercedes jest w mojej rodzinie od ponad 30 lat i ma dla mnie dużą wartość sentymentalną. Zawsze pytajcie o tą historię i proście o jej udokumentowanie. Nie dajcie się zwieść opowieścią, że pospolitym Dodge'em jeździł Elvis Presley. Oczywiście nie mówię, że nie, ale poproście o udokumentowanie tego faktu. Na sam koniec bardzo ważny aspekt, czyli stan prawny pojazdu zabytkowego. Ponieważ te auta, pojazdy mają po kilkadziesiąt lat, niejednokrotnie zdarza się, że część dokumentów lub nawet całość została zagubiona, zniszczona. Historie są różne. Właściciel zmarł, nie ma spadkobierców lub ma ich kilku, którzy nie potrafią się porozumieć między sobą. Jest to temat do omówienia na kolejny odcinek, gdyż jest bardzo obszerny. Natomiast bądźcie czujni, zwróćcie na to uwagę, zanim wydacie kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt tysięcy na swojego klasyka. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka.